Witam was wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony Adams i mamy tutaj demko, także odpalamy sobie je. I, i tak, o nie, Vertigio. Dobrze, mapa nam się wczytała, pan podejrzany. Co on robi? Uuu, rewolwer. No to będzie niezły meczyk. I tutaj już mamy odpalonego. Tak. Odpalony pan y, cheater. O Jezus. Ale ja, ja współczuję, że muszą z kimś takim grać. Naprawdę. Mi w życiu może parę razy się zdarzyło trafić na kogoś takiego, ale teraz jak gram normalnie matchmaking, to nigdy nie trafiam na takich cheaterów, tak okropnych. U, tam panowca chyba też ma jakiegoś, ma jakieś wspomagacze do gry. No ale to jest, kurczę... No, widzicie. Cheater złapany wreszcie na Overwatchu. Więc możecie zostawić już łapeczkę w górę za cheatera. Tak, dokładnie. Możecie zostawić łapeczkę w górę i subskrypcję na kanale. Będzie mega przyjemnie. I ten pan ma cheaty, no ewidentnie. Ale ma też skauta ze skinem, więc no ciekawie, mega ciekawie. Zobaczymy, co, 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 co tu się wydarzy w ogóle. No bo to jest... O, spadł sobie. No widzicie, już pan podejrzany oczywiście odpalony. To nie ulega wątpliwości. No i kupił sobie jeszcze autoszmatę, więc taka broń, no tradycyjna dla... Tradycyjna, no. Od razu. Jezu. Ale ja im współczuję. Ciekawe, czy ta Ara, ten Ara jest odpalony. Bo oni tutaj nie mają co, nie mają szans w ogóle na cheatera grać, no. Nie jest przyjemnie. Ludziom się nudzi taka gra, gdzie sami cheaterzy, więc tego, tego Overwatcha trzeba robić. Przez ściany zabija. Uch, nie.
No dla mnie szok. W ogóle nigdy nie pomyślałem, żeby sobie pobrać <laughs> cheaty do C S A. Dramat. A i w ogóle pokażę wam celownik, jeżeli ktoś y, chce. Y, dam do opisu y, kodzik na niego. O, już pan, pan podejrzany, tylko gdzie to jest? Y, klawiatura i mysz, nie wiem. Y, czekajcie, która to jest opcja? Gra, o, celownik. Tutaj macie udostępnij. Yy, I tutaj macie yy, kod. Więc możecie go przepisać albo da, dam wam go do opisu. Yy, i, I będzie git. No tutaj pan już się w ogóle nie kryje i nie krył pan podejrzany, więc no jest to cheater, no ewidentny, ewidentny tutaj hacks. No dostanie reporta za, za wszystko poza griefingiem, bo chociaż w pewien sposób też to jest griefing. No i wspomaganie celowania oczywiście, wspomaganie pola widzenia, inne zewnętrzne wspomaganie. Oczywiście, niewystarczające. Dobra, werdykt przesłany. I nie mamy teraz drugiego Overwatcha, nie pokazuje nam się, ale taki krótki, pięciominutowy odcinek. Pozwólcie, że ja to zaraz postaram się dograć jeszcze jednego. Jeszcze, jeszcze jedno demko, tak będą dwa Overwatchyki, czy Overwatchyki, dwa demka w tym odcineczku i myślę, że będzie git, bo taki wiecie, pięć minut mi wyszło nagranie, to jeszcze kawałek pewnie utnę i, i, i ten. Niestety poczekałem jeszcze chwilę i żadnego demka nie dostałem. Próbowałem restartować grę parę razy, no i niestety y, się nie udało. Także myślę, że to było na tyle, że skończymy ten odcinek. No niestety takie krótkie demko. Także to było na tyle. Mam nadzieję, że wam się odcinek podobał. Trzymajcie się. Cześć.